Dzień dobry. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa trzy ćwiczenia, które mogą Państwu pomóc przy problemach z odcinkiem szyjnym. Ćwiczenie pierwsze dla odcinka szyjnego. Połóż dłonie na czoło. Czołem naciśnij na ręce. Utrzymaj napięcie przez 3 sekundy. Rozluźnij. Powtórz 10 razy. Następnie połóż rękę na lewą stronę głowy. Dociśnij głową w rękę. Utrzymaj napięcie przez 3 sekundy. Po 3 sekundach rozluźnij. Powtórz 10 razy. To samo wykonaj ze strony prawej, czyli kładziemy rękę na bok głowy, dociskamy, utrzymujemy napięcie przez 3 sekundy, rozluźniamy, powtarzamy 10 razy i to samo wykonujemy z tyłu, czyli ręce dajemy do tyłu, staramy się nacisnąć głową na ręce, utrzymujemy napięcie przez 3 sekundy, rozluźniamy i powtarzamy 10 razy. Ćwiczenie drugie, rozciągające. Prawą rękę kładziemy koło lewego ucha i staramy się pociągnąć ręką prawą, żeby rozciągnąć mięśnie. Bark nieruchomo utrzymujemy przez 10 sekund. Po 10 sekundach wdech, wydech i rozluźniamy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Chwila przerwy i powtarzamy 10 razy. Okay. Po 10 sekundach wdech, wydech, wracamy i zmieniamy stronę. Po 10 powtórzeniach robimy dla drugiej strony to samo, czyli bark nieruchomo, staramy się wprowadzić napięcie w tkanki, utrzymujemy 10 sekund. Po 10 sekundach nabieram powietrza, robię wdech, wydech, rozluźniam, głowa do pozycji wyjściowej, chwila przerwy, powtarzam 10 razy. Ćwiczenie trzecie, również rozciągające. Prawą rękę kładziemy na lewy obojczyk. Lekko stabilizujemy i staramy się spojrzeć głową do góry po skosie, żeby rozciągnąć wszystkie mięśnie, które są z przodu. Zasada taka sama. Utrzymuję napięcie 10 sekund. Po 10 sekundach robię wdech, wydech, rozluźniam. Mogę wykonać 10 powtórzeń na jedną stronę, później zmienię stronę albo robić na zmianę dla prawej, dla lewej. Tu jest tak samo, stabilizacja, rozciągamy, utrzymujemy 10 sekund. Po 10 sekundach wdech, wydech, wracam do pozycji wyjściowej. Ćwiczenia staraj się wykonywać codziennie i do zobaczenia w następnym odcinku.